A już pani Ela biegnie z tortem. Pani Elu?
Dzisiaj jesteśmy na pikniku rodzinnym z inicjatywą.
Ja też, o, proszę bardzo.
Jest to oficjalne otwarcie dwóch inicjatyw lokalnych, w które włączyło się wiele osób, między innymi właśnie Rada Osiedla Jagiellońska, Spółdzielnia Mieszkaniowa, Administracja Jagiellońska, Osiedla Jagiellońska, tak?
Słucham panią. Tak, jest! Czy loda? Czy długopis w ogóle? A loda pan nie chce? No nie. Pierwszy raz to usłyszałem od faceta.
Urząd Miasta oczywiście.
Znaczy nie ja, ale... Dobrze.
Mamy piękną siłownię plenerową, a także zielony zakątek.
Dam pani. Dobrze, dajmy pani. Dobrze, szanowni państwo, chodźcie bliżej, to za chwileczkę oficjalne rozpoczęcie całej imprezy.
Dzisiaj również piknik integracyjny dla mieszkańców osiedla. Promujemy również honorowe krwiodawstwo z klubem H D K Legion.
Ja tylko tak sprawdzam moim sokolim wzrokiem, czy wszystkich gości, których należy powitać, już widzę.
Także dzieje się. Jest z nami P W K Legionowo, Bizon, e, są róż-, również inni partnerzy, inkubator.
Tam jeszcze dwóch osób brakuje, ale to ja sobie tutaj jeszcze pogadam.
Także dzisiaj razem się bawimy.
Sprawdzam, czy dzieci już z tego dmuchańca tam przybiegły.
Wiele konkursów dla dzieci, e, bezpłatne dmuchańce, grill, catering.
Jeszcze chyba nie. Biegną dzieci, tak?
Także myślę, że będziemy się bawili do tej dwudziestej drugiej bardzo dobrze i pogoda nie, nie zakłóci nam tej zabawy.
Niech dobiegną, tak jest. Zobaczymy, które będzie pierwsze. Dobiegną faktycznie? Dobrze.
E, Mamy taki program jak właśnie inicjatywa lokalna w Urzędzie Miasta Legionowo.
Opa! Czysto. Do odważnych świat należy.
Zachęcam wszystkich mieszkańców do zgłaszania takich pomysłów, co chcieliby, aby na ich osiedlu powstało.
To jest kupon na loda, odbieramy od jutra. O, są moi ulubieńcy, będziecie skakać. Jak było?
Mogą być to place zabaw, tak chociażby, tego typu siłownie plenerowe.
No pewnie, że fajnie. Każdy dmuchaniec jest fajny, za którego nie trzeba płacić.
Także ja bardzo się cieszę, że u nas w Legionowie ta współpraca z administracją, z tutaj osiedla Jagiellońska, Spółdzielnią Mieszkaniową, Urzędem Miasta, właśnie mieszkańcami gra, tak?
Tak jest. A to teraz będzie trzeba poczekać. Teraz ja mi się już kula nagród skończyła. To ja też, ale to zaraz nadrobimy. Dobrze, dobrze.
Ja jestem bardzo zadowolony i oby tak dalej.
Kiedy będzie muzyka?
Trzymam kciuki za dalszy rozwój naszych małych społeczności.
Jak skończę mówić, to będzie muzyka. To.
Skąd pomysł na tą całą inicjatywę? Jak to wszystko się zaczęło?
Pomysł wziął się od mieszkańców osiedla Jagiellońska. W dwa tysiące czternastym roku przeprowadziłem konsultacje wśród dziesięciu tysięcy mieszkańców Legionowa, w tym tego osiedla. Mieszkańcy podczas konsultacji zgłosili dziesiątki pomysłów. Między innymi jeden z pomysłów dotyczył rozbudowy parkingu w tym oto miejscu i budowy zielonego zakątka, jak to teraz zostało nazwane, było to sprecyzowane jako posadzenie roślinności, krzewów, rabat z kwiatami, ponieważ w mieście, wiadomo, tej roślinności brakuje, tak? I każdy, każdy krzew, każda roślina jest na wagę złota. Chciałem podziękować przede wszystkim mieszkańcom osiedla Jagiellońska, jak i całego Legionowa, za to, że nie boją się mówić o swoich potrzebach, o potrzebach lokalnej społeczności, a to z kolei pomaga zarówno działaczom społecznym, jak i lokalnym władzom działać w korzystny dla nich sposób. Również podziękowania należą się oczywiście Spółdzielni Radzie Osiedla Jagiellońska i miejskim radnym, którzy doprowadzili do ukończenia tej inwestycji, a co więcej rozwinęli ją właśnie o siłownię plenerową i z tego co słyszałem również o planowany deptak.
Przyszli mieszkańcy. Jest to też okazja, żebyśmy mogli się spotykać z mieszkańcami, bo, no bo nie ukrywam, na zebrania albo na nasze y, poniedziałkowe dyżury mieszkańcy nie przychodzą.
Więc my do mieszkańców wychodzimy, rozmawiamy, bo są przedstawiciele Rady Osiedla też.
Są. Pamiętajcie, że tę nagrodę akurat kopytał ufundowało i to tak bardzo, bardzo bogato.
I jest to fajne, fajna okazja, bo wiele rzeczy się dowiadujemy.
Proszę bardzo. Jeszcze śmiało.
Przy okazji może by coś zrobić, bo też z innych części osiedla Jagiellońska są mieszkańcy, nie tylko tutaj bliziutko.
Oby nie miał taką kasę, żeby to rozstawać.
Myśli pani, że ten właśnie zielony zakątek, ta siłownia plenerowa to jest y, dobry, przydatny pomysł?
Tak.
Dobrze, posłuchajcie, mała przerwa.
Ym, tak jak powiedziałam, że chciałabym, żeby Zielony Zakątek był miejscem, w którym wszyscy będziemy się opiekować.
Starczy, starczy. Za kilkanaście minut kolejny jakiś konkurs, może mniej angażujący, żeby może dorosłych spróbujemy tutaj zintegrować, do dorosłych namówić, żeby coś porobili.
Bo tam jest zieleń, mie-, miejsce wypoczynku, będziemy to na pewno rozwijać, będziemy coś jeszcze tam robić, ale miejsce takie, gdzie mieszkaniec może sobie usiąść, jak to kiedyś koleżanka mówiła, albo się pogodzić, albo się pokłócić.
Dobrze.
E, miejsce wypoczynku przede wszystkim, bo jakby tego brakowało.
Szanowni Państwo, ja cały czas to przypominam, śmiało korzystajcie ze wszystkich atrakcji, dzieciaki też.
No, no i zie-, zielona, y, siłownia, w której, w której no naprawdę teraz, y, mieszkańcy z innych części osiedla Jagiellońska chcą, żeby siłownia była, więc, y, zaczęło się od tego, no i będziemy w innych częściach też stawiali siłownię, na pewno.
No i dzieciaki, ściągajcie tutaj jak najwięcej swoich znajomych, bo jeszcze tych nagród jest wyjątkowo dużo. To teraz poprosimy o muzykę.
Prezydent tutaj wspomniał, że pani e, działa prężnie, że co drugi dzień jest praktycznie pani u prezydenta.
I jeszcze jedna ważna sprawa.
E, może nam pani zdradzić, co teraz pani planuje?
Słuchajcie, Stowarzyszenie Stopka Pomysłów, dobrze powiedziałem?
Znaczy pomysłów jest dużo, jeśli chodzi o ten teren, bo, y, mieszkańcy się pytają, dlaczego tylko w tym terenie teraz jest robione.
Tak jest, Stopka Pomysłów zaprasza wszystkich na malowanie buziek.
No to odpowiadam.
I zróbmy tak, że w następnym konkursie biorą udział tylko dzieciaki z pomalowanymi buźkami.
Jeżeli robimy inicjatywę w jednej części, w drugiej części, tu kurtyna, tam plac zabaw, plac zabaw praktycznie niewidoczni.
Także śmiało malujemy buźki i żeby wziąć udział w konkursie, będzie trzeba tą buźkę mieć faktycznie pomalowaną.
Niektórzy mówią, a tam mało robi Rada Osiedla. No więc postanowiliśmy, robimy większe inicjatywy, y, na jednym terenie więcej inicjatyw, gdzie jest widoczne, bo tu powstało naprawdę dużo. Deptak będzie robiony przez Urząd Miasta. Y, Teraz bym, wniosek będzie wpływał odnośnie stołów do gier, więc do, do szach i, i Chińczyka będzie. Pomysłów jest bardzo dużo. Tylko żeby nam pieniądze dawali, to my będziemy już realizować naprawdę. No. Ale prezydent miło mnie zawsze przyjmuje, także nie jest tak, że zawsze ucieka przede mną.